Hej, z tej strony Sara, witam w kolejnym odcinku podcastowym. Dajcie mi znać, jak się czujecie i co u Was. Ostatnio przechodziłam przez góra-dół, góra-dół, dosłownie. Nie wiem, czy dało się to wyczuć, zauważyć. Nie wiem, po prostu tyle rzeczy i tyle lęku i niewiadomych i myślę, że ten sezon taki jesienny, jak zawsze rozmawiam ze znajomymi, czy Wy dajecie mi znać, że też jesień, też <laughs> często przychodzą jakieś trudniejsze wspomnienia i ja, nie wiem, tej jesieni, każda jesień jest dla mnie tak trudna, że przychodzą jakieś wspomnienia, jeszcze bardziej tak doskwiera mi taka samotność. Później też jakieś podejmowanie decyzji, przez to, że się gorzej czuję, to wiadomo, że tak głową myślę, co muszę zrobić, zmienić w moim życiu, żeby nie czuć się tak, ale myślę, że tej jesieni właśnie tak zaakceptowałam, próbuję przynajmniej zaakceptować, że c'est la vie. Ale dzisiaj czuję się dobrze. Wczoraj miałam taką rozmowę z moim school counselor odnośnie mojego planu edukacji i uwaga, kończę szkołę w lutym, co jest mega ekscytujące, ponieważ miałam kończyć szkołę w czerwcu, czy czerwiec, lipiec, coś takiego, ale udało mi się, że będę kończyła wcześniej. Teraz trwa mój semestr do grudnia, później będę miała krótką przerwę i następnie mój semestr taki krótszy się zacznie w styczniu aż do lutego i będę miała tylko dwie klasy online, ale o tym będę Wam opowiadała jeszcze trochę więcej. Też nagrałam na vloga, gdzie opowiem o całym moim planie, jak się czuję. Ale tak, dzisiaj czuję się dobrze. Mam, uwaga, kawę ze sobą, ponieważ tej jesieni wróciłam do picia kawy, bo czasami potrzebujemy coś, co po prostu nas wyciągnie z łóżka i pobudzi. Dzisiaj czuję się stabilnie, mamy przepiękną pogodę w Los Angeles, jest po dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, jest bardzo słonecznie. Dosłownie jeszcze wychodzę i jem śniadanie na balkonie i się opalam. I teraz też mam takie duże FOMO na to, co się dzieje w Polsce, jak widzę znajomych, że się razem spotykają. Jest to po prostu dla mnie ciężkie. Zaczęłam też ostatnio słuchać Taco Hemingwaya i to też bardzo mi pomaga na emigracji. Nie będę się w to wdrażać, bo dosłownie wczoraj opowiadałam na, na vlogu, który się pojawi pewnie w przyszłym tygodniu, więc koniecznie dajcie mi znać, jak wy się czujecie, jak wam mija jesień, co robicie, co wam pomaga, bo dzisiaj będę opowiadała o takim moim self-care toolbox, czyli takie narzędzia, które pomagają mi w trudniejszym czasie. I ostatnio w odcinku o moich jesiennych rytuałach już opowiadałam trochę, co robię, żeby przetrwać jesień. A dzisiaj bym chciała opowiedzieć o takich rzeczach, które ostatnio robię i dlaczego je robię i które naprawdę mi pomogły w tym takim najtrudniejszym czasie, gdzie na przykład właśnie ciężko mi było wstawać z łóżka. Coś, co mnie tak wyciągnęło i też bardzo się skupiam na takim uziemianiu i na takim powrocie do siebie i, i do takiego powrotu do życia w zgodzie z sobą, ze swoją autentycznością, takie osadzenie w sobie. Więc opowiem o takich narzędziach właśnie na trudniejszy czas I też o mindsecie, jak wychodzę z jakiejś rzeczy, jak w coś się wgłębię, jak oddalam się od siebie, więc ciepły napój w dłoń, jeżeli macie ochotę, albo przyjść się na spacer, bo to jest coś, co myślę, że jest najważniejsze, nie tylko jesienią, ale żeby mieć takie właśnie narzędzia, które cię uziemiają, że pozwalają ci opanować lęk, że czujesz się bliżej siebie, że wspierasz się, nie odrzucasz, że masz dużo wyrozumiałości tego, co czujesz, że wszystko bierzesz tak pod uwagę i pomyśleć, co tobie się sprawdza, bo każdy jest inny i myślę, że też z czasem, z każdym dniem jest inaczej. Ale tak, opowiem, co ostatnio zaczęłam robić, co mi bardzo, bardzo pomogło. Więc numer jeden to jest bardzo wczesne wstawanie i to się łączy oczywiście z chodzeniem spać bardzo wcześniej. Aktualnie właśnie od dwóch tygodni wstaję sobie o szóstej, szóstej trzydzieści i wychodzę na zewnątrz do natury albo na jakiś hike. Nie jest to codziennie, ale wstaję codziennie jakby mega wcześniej, bo albo idę na hike, albo sobie ćwiczę w domu, robię jakieś ćwiczenia. Lubię mieć ten taki moment ciszy i takiego spokoju dla siebie i właśnie potrafię to znaleźć tak rano i bardzo mnie to uziemia, że właśnie wstaję sobie o szóstej, dosłownie ubieram tylko jakieś ciuchy, nakładam krem, wiecie, ubieram się dosyć grubo i jadę sobie gdzieś na jakiś szlak pochodzić i o wschodzie słońca jest tyle ludzi, którzy, wiecie, wyprowadzają swoje psy. I jest taki spokój, jeszcze wiecie, nie ma za dużo samochodów, jest taka cisza, jest ten taki moment, gdzie jakby czuję, jakby się świat zatrzymał, czy jeszcze nie ruszył. I to jest coś, co mi bardzo pomaga tak dobrze nastawić się na dzień. I też tak czuję, że mam Los Angeles trochę dla siebie, tak, że mogę sobie gdzieś wyjść i wiecie, nikogo jeszcze nie ma, nie ma żadnych turystów, i jest tak spokojnie. Jeszcze tutaj wcześniej rano na przykład chodzę na jeden szlak do Griffith Observatory, to tam często chodzą te same osoby i się mijam z tymi samymi osobami. I wiecie, mówimy sobie dzień dobry i tak dalej i how are you i to jest takie też miłe. Jednak wszystkie osoby rano, które wstają, to łączy nas to samo, że wiecie, rano wstajemy i idziemy gdzieś i spotykamy się jakby w naturze i to jest coś, co właśnie bardzo mi pomaga i przypomniało mi to też w Polsce podczas pandemii. Też pamiętam, że wstawałam bardzo wcześnie rano, typu właśnie no na wschód słońca, chodziłam do lasu, co teraz, jak tak myślę, to nie było zbyt bezpieczne ze względu na zwierzęta, ponieważ w moim lesie jakby jest tak spokojnie, że jeżeli chodzi o ludzi, tam nie ma ludzi, bo mieszkałam, wiecie, na małej wsi, chociaż nigdy nie wiadomo, wiadomo, ale wstawałam bardzo wcześnie i ubierałam, wiecie, kurtkę, czy to była zima, czy jesień, ubierałam kurtkę i chodziłam do tego lasu i siedziałam w tej takiej ciszy. I też pamiętam, że to było po takim moim trudniejszym okresie. Bardzo uciekałam od wszystkich swoich myśli i uczuć. I to, co jest najlepsze, żeby poradzić sobie z tymi wszystkimi myślami i uczuciami, to naprawdę posiedzieć z tym. I często w ciągu dnia, wiecie, nie mamy czasu, żeby z tym siedzieć, albo mamy, że nieważne, albo boimy się tych, tych wszystkich uczuć, że nas to zaleje, że zaczniemy płakać i nasz dzień będzie taki, wiecie, średni, nie będziemy się dobrze czuć. A właśnie rano, jak tak, wiecie, dopiero co się przebudziliśmy, nie mamy jeszcze jakichś takich myśli, zmartwień dużych prawdopodobnie, jak posiedzimy sobie po prostu ze sobą, to często te problemy albo znajdujemy jakieś rozwiązanie, albo widzimy, jak to jest mało ważne, albo że to jest po prostu część naszej drogi, albo że no tak się czuję, ale Jakby to jest okej, to jest tylko uczucie. I pamiętam, że właśnie w Polsce chodziłam, jak mieszkałam u siebie w domu, to chodziłam i wiecie, oglądałam sobie wszystkie listki jesienią i bez słuchawek, w takiej dużej ciszy, albo puszczałam sobie jakąś medytację. I tak pamiętam, że wtedy byłam bardzo zakochana w, w życiu i w naturze i miałam takie, jakie to jest niesamowite, że ja jestem na ziemi i w ogóle te wszystkie drzewa i jest taka cisza i, i też jak wstaje się tak rano i się coś robi takiego powiedzmy nietypowego dla siebie czy ogólnie dla ludzi, to to też sprawia, że czujesz taką kontrolę i taką sprawczość w swoim życiu i taką free will, że możesz zrobić cokolwiek, że możesz wstać o piątej, o szóstej i iść do natury, iść na spacer, iść pobiegać, jak jeszcze wiecie, wszyscy śpią powiedzmy. Też jak zrobię coś tak z rana, to czuję się od razu bardziej zmotywowana, bardziej taka zadbana, zdrowsza i ważne jest to, jak wstajemy tak wcześniej rano, to wiadomo, żeby iść wcześniej też spać. W nocy, wiecie, już się nic nie wydarzy, zwłaszcza, że się robi ciemno tak o wiele wcześniej. I ja mam taki system teraz, że właśnie chodzę spać o dwudziestej drugiej, wstaję sobie o szóstej, szóstej trzydzieści i idę sobie gdzieś, wychodzę i jest to bardzo przyjemne. Właśnie byłam czy to biegać, czy właśnie na hajki, czy robić na przykład ćwiczenia, jakiś pilates w domu. Lubię bardzo ruszać swoje ciało tak z samego rana. Bardzo mi to pomaga ogólnie sport ze zdrowiem, z takim psychicznym, z taką, z takim balansem, równowagą w głowie. Więc zachęcam, jeżeli nigdy nie próbowałeś, nie próbowałaś, to idź wcześniej spać któregoś dnia, nawet może to być dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta druga i wstań sobie na wschód słońca i zobacz, nie wiem, wyjdź sobie na krótki spacer, jeżeli masz psa, wyjdź z pieskiem, można nawet, nie wiem, spróbować iść na rower, albo zrobić jakąś jogę w domu, albo jeżeli mieszkasz blisko gór, to jedź w góry do jakiegoś parku, nad jakieś jezioro, cokolwiek gdzieś do natury z samego rana i naprawdę jest to niesamowite takie uczucie takiej, takiej właśnie free will, że mogę zrobić cokolwiek chcę. Jestem na tym świecie i mogę zrobić cokolwiek. Cokolwiek. Nie muszę codziennie robić tego samego, wiecie, rutyna i to, co wszyscy i wstawać o tej i mój dzień musi tak wyglądać, tylko mogę wstać rano, ubrać się i wyjść na zewnątrz. Następnie coś, co pomaga mi z takim właśnie uziemianiem się, to jest Eckhart Tolle, to jest nauczyciel taki spirytualny. Jestem ciekawa, ile osób go zna czy słucha. On wydał bardzo dobrą książkę The Power of Now, którą też przeczytałam. To jest o tym, żeby skupiać się na, wiecie, danym momencie i polecam każdemu tą książkę. U mnie bardzo dużo zmieniła i bardzo dużo tak wpłynęła na mnie. Wiadomo, że nie z wszystkim na przykład się zgadza, ale to, o czym on akurat mówi, bardzo ze mną rezonuje. Jeżeli nie znacie i szukacie jakiejś medytacji albo jakiegoś takiego podcastu uziemiającego Was, to bym poleciła, żebyście sprawdzili. Ten podcast nazywa się Essential Teachings By Eckhart Tolle jest dostępny na Spotify, wydaje mi się, że na Apple Podcast, jakby wszędzie. Puszczam sobie te odcinki od najstarszego do najnowszego, są bardzo fajne tematy albo jakiś temat, który, wiecie, Was bardziej zainteresuje. Mogę Wam przeczytać, jakie są tematy. Freedom comes from awareness, creative solutions come from stillness, we are born connected to being, no one can act beyond of their level of consciousness, obstacles for awakening, the deep mystery of existence, healing our obsession with doing i tak dalej. Czasami właśnie jak jadę samochodem, albo na hike, albo z hike'u i nie chcę słuchać jakiejś muzyki, chcę się tak, wiecie, wyciszyć i tak naprawdę uziemić. To jest coś, na czym naprawdę się skupiam. To jest dla mnie tak ważne. To właśnie puszczam sobie jakiś jego odcinek i bardzo, no bardzo to ze mną rezonuje, więc możecie dać znać, czy znacie, czy nie. Możecie też przesłuchać i koniecznie mi napiszcie. Też na kanale nadawczym, na Instagramie wysyłam, jak trafię na jakiś odcinek, który tak mocno rezonuje ze mną, to od razu tam podsyłam. Też myślę, że muszę poszukać jakiejś takiej książki psychologiczne, spirytualne i że ja jestem bardzo nie wkręcona w spirytualizm, ale czuję, że jestem na takiej swojej drodze i właśnie Eckhart to jest taki jeden nauczyciel, z którym najbardziej rezonuję aktualnie. Ale myślę, że chętnie poczytam też trochę więcej innych, więc jakaś też taka książka właśnie czy The Power of Now czy coś, to też może nam pomóc w takim trudniejszym czasie, bym powiedziała. I jeżeli macie jakieś polecenia, jeżeli chodzi o książki, które warto przeczytać w tych zagadnieniach, to możecie mi też podesłać. Też, co jest dla mnie bardzo ważne przy właśnie spirytualnych jakby takich książkach i rzeczach, to żeby uważać, żeby nie traktować wszystkiego za sto procent prawda. Tak, wiesz, jakby w to musisz wierzyć, to jest to. Tylko być jednak tak krytycznie myślącym i sprawdzać i nie wierzyć, nie robić jakichś zmian drastycznych w swoim życiu, ponieważ jest na przykład spiritual bypassing, gdzie na przykład unika się swoich uczuć. Może też takie powstać spirytualne ego i że ja wiem lepiej, czy wiem, z jakiego punktu trzeba, czy jak żyć, a wszyscy inaczej żyją inaczej. Ja wiem, jakby bardzo łatwo jest też utonąć w tym. Kolejna rzecz, która pozwala mi przetrwać tą jesień, to są seriale. I uwaga, zaczęłam ostatnio oglądać od samego początku Sex and the City i mam wrażenie, że widzę ten serial w zupełnie w nowych kolorach. Chyba tak oglądam ponownie ten serial z trzeci, czwarty raz i tym razem zupełnie inaczej do mnie trafia, inaczej go odbieram, potrafię więcej się doszukać, więcej zauważyć. Czuję, że jakoś tak bardziej odbieram ten serial i też bardziej rezonuje ze mną i czuję się też taka empowered i uwielbiam po prostu każdy, jak się z kimś spotykam, to mówię, że zaczęłam oglądać od nowa Sex and the City i oh my god, najlepszy serial ever i dosłownie tak teraz w nim siedzę. I to jest taki idealny serial na jesień i do bycie single w, wiecie, dużym mieście, no po prostu świetnie mi się ogląda. I mam też do polecenia inne seriale, na które wpadłam, czy które są też takie komfortowe.
I które ostatnio widziałam, to jest na przykład Fleabag. Tak długo nie oglądałam tego serialu i nie wiem dlaczego. Jest to przekomiczny serial, po prostu ja się śmiałam na głos, więc warto sprawdzić. Następnie Daisy Jones and the Six. Zawsze będę mówiła o tym serialu, to jest najbardziej komfort i tak po prostu miło się ogląda. Oraz ostatnio zaczęłam oglądać Abbott Elementary, który dosłownie jest takim sitcomem, który mi przypomina trochę The Office, tylko jest to o nauczycielach w szkole podstawowej w Stanach i po prostu do uśmiania się wszystkie te seriale są niesamowite. Abbott Elementary, jeżeli jesteście fanami The Office amerykańskiego, to koniecznie sprawdźcie. Czasami jest mega cringe, ale tak samo jak The Office, jak na przykład pierwszy sezon, że trzeba tak załapać. Mega się wciągnęłam, mega się wkręciłam, więc jeżeli jesteście fanami, to koniecznie sprawdźcie. I czasami potrzebujemy po prostu dobry serial i zobaczyć jakiś serial po raz dwudziesty, który nam przynosi komfort i nie ma z tym nic złego. Tej jesieni nie zaczęłam jeszcze oglądać Sukcesji od nowa, więc jestem z siebie dumna. Następnie przejdźmy do jedzenia, ulubiony mój temat. Zaczęłam robić dużo jesiennych i nostalgicznych rzeczy i opowiem Wam, co ostatnio ugotowałam. Numer jeden to jest zupa, sezon na zupy i też wychodzę często na zupy z zupa pomidorowa z tostem z serem, najlepsza rzecz na świecie. Zrobiłam też u siebie zupę z dyni. Upiekłam dynię z cebulą, z papryką w piekarniku, później zalałam to wodą, wszystko zblendowałam, doprawiłam i miałam cały garnek zupy na parę dni. Do tego pieczywo świeże z masełkiem i chyba nie muszę tłumaczyć, dosłownie najlepsza rzecz na świecie. Więc ugotowanie zupy, wydaje mi się, że jutro też będę gotowała i taki cały garnek i ciepła zupa i na górę grzanki i parmezan i oh my god. Myślę też o zrobieniu takiej innej zupy. Kupiłam dużą białą fasolę jaś, dużo pietruszki, coś a la rosół, ale z tymi dużymi właśnie, ale z tą dużą fasolą i może ziemniaki i marchewka, może właśnie jakiś taki rosół z fasolą, coś w tym stylu i do tego pieczywo. Też dużo moich znajomych było chorych, w ogóle sezon jesienny wiadomo, ja jeszcze nie byłam chora, piję codziennie sobie napar z imbirem i staram się grubo ubierać, chodzić w kapciach, dużo jeść czosnku i imbiru. Następnie robię też dużo takich nostalgicznych przepisów, na przykład odkryłam coś takiego jak placki i robię placki z ziemniaków, placki z cukinii, placki z batatów, z fioletowych ziemniaków, cokolwiek mam, trę, do tego jajko, skrobia ziemniaczana, sól, przyprawy, smażę na oleju i jem z jogurtem, albo kwaśna śmietana się do tego nada, ale jaki jogurt grecki, dużo cytryny, dużo cytryny. Zaufajcie mi. I do tego płatki soli. I dosłownie smażę sobie te placki, w połowie, połowa już jest zjedzona. I pamiętam, moja mama zawsze robiła placki ziemniaczane i to jest chyba ulubiona rzecz od <laughs> mojej mamy. Moja mama zawsze jak tylko, nie wiem, wracała, nie wiedziała co zrobić, to robiła placki ziemniaczane. I to mi się też bardzo kojarzy z domem. I od dwóch lat nie robiłam w ogóle placków. Nie, nie pomyślałam o tym, żeby, wiecie, strzec ziemniaka i wbić do tego jajko i zrobić placki. I teraz sobie przypomniałam I jest to taki comfort food i tak szybko się to robi. Wiecie, na przykład z cukinii da się zrobić te placki, więc dzielę się, jeżeli też zapomnieliście, że są, istnieją placki i tak łatwo się da zrobić. Kupiłam też takiego dużego japońskiego ziemniaka i mam fioletowe ziemniaki i chcę zrobić taką mieszankę, że właśnie zwykły z fioletowym. Do tego też na przykład super pasują sardynki, czy jakiś, nie wiem, majonez. Następnie ostatnio też zrobiłam swoją pizzę od podstaw. To też jest dla mnie dosyć nostalgiczne, ponieważ w moim domu dosyć często robiło się pizzę tak od podstaw, że się zagnietało, wiecie, ciasto drożdżowe. Mój tata też miał restaurację włoską, więc ja jak byłam mała, to się wychowywałam <laughs> dosłownie na pizzy. I to była bardzo dobra pizza i według mnie może by się to zmieniło, bo na przykład jak ostatnio, nie wiem, tęskniłam za łakotkami i zjadłam później łakotki, to miałam takie, mm, to nie jest to, te ciastka, a to były moje ulubione ciastka, jak byłam mała, więc nie wiem, jakby było teraz, ale według mnie mój tata robił najlepszą pizzę, jaką kiedykolwiek jadłam. Nie wiem, czy to jest prawda, wiecie, czy by się coś zmieniło, ale zrobiłam, starałam się zrobić dosyć podobną i zrobiłam pizzę z takimi dodatkami. Jedna była z cukinią, normalnie sos pomidorowy, mozzarella, ta cukinia, dałam rozmaryn i to była pierwsza pizza, a drugą zrobiłam z pieczarkami, z jarmużem i też z rozmarynem i na górę na obie pizze polałam oliwą z czosnkiem. Oliwa, czosnek, sól, pieprz, to wszystko wymieszać, wiecie, czosnek przez preskę i wiecie, polać na górę i to zawsze też mój tata robił, właśnie dawał na pizzę taką oliwę czosnkową. Najlepsza rzecz na świecie. I właśnie ta pizza z tym jarmużem, wiecie, po wyjęciu z piekarnika, to te, ten jarmuż się tak przypiekł, że to były takie chipsy z jarmużu i zrobiłam sobie tę pizzę i puściłam Sex and the City i dosłownie tak się od razu po-, lepiej poczułam. Też robienie takich projektów kulinarnych od podstaw, typu właśnie zrobienie pizzy od podstaw albo jakiejś lasagne, jakiegoś makaronu, to, to też przynosi taką dużą satysfakcję, że z niczego zrobiło się coś tak pysznego, wiecie, od zera, więc to polecam. Jeżeli macie jakiś taki przepis, który chcieliście zrobić od dawna, typu, nie wiem, na lasagne albo coś, nie wiem, cokolwiek, to zrobić sobie w piątek, jak właśnie może nie masz ochoty gdzieś wychodzić, ugotować sobie, zobaczyć jakiś film, serial i naprawdę to dużo daje. Tak ja się przynajmniej czułam taka zaopiekowana i duża właśnie taka nostalgia. Robiłam też taką makaronową lasagne z bakłażanem. To też było super i chciałabym zrobić taką normalną, klasyczną lasagne od podstaw. Następna rzecz, o której nie przestanę mówić, to są ciepłe prysznice i zwłaszcza jeżeli przechodzicie, dziewczyny, przez jakiś czas miesiączkowania bolesny, albo jak czujecie się dziwnie w swoim ciele, czujecie się trochę nieswojo, Bad Body Image Day, to dosłownie taki prysznic jest czymś najlepszym na świecie, gdzie idziesz i zapominasz o wszystkim i siedzisz pod prysznicem i czujesz tą ciepłą wodę na swoim ciele i możesz użyć, nie wiem, jakiegoś, kupić sobie jakiś fajny żel czy płyn pod prysznic, wiecie, taką gąbkę scrunchie powiedzmy i wymasować tak całe ciało i zrobić taki full body shower, nałożyć jakąś, nie wiem, maseczkę pod prysznicem, To tak mi pomaga, ogólnie takie dbanie o swoją higienę w trudniejszym czasie. A druga rzecz to jest posprzątany pokój czysty. To są dwie rzeczy, które bardzo, jak ja się na przykład czuję źle, czy że nie chce mi się i nie wiem dlaczego, nie mam takiej motywacji, to wiem, że jak wezmę prysznic i posprzątam pokój, to od razu jakby wyciągnę się z tego. I wiecie, czasami się nie chce, nie ma się na to energii, ale jakieś takie małe kroczki, puścić sobie serial i powoli sprzątać sobie ten pokój. Naprawdę to jest coś, co bardzo, bardzo pomaga. A czasami taką pustkę egzystencjalną czy emocjonalną trzeba po prostu zastąpić czymś w swoim życiu, zapełnienie czymś pozytywnym twojego życia. Często jest taka pustka, czy jakaś nuda, czy dużo spędza się czasu samemu, ma się jakiś okres przejściowy, albo jesteś samemu za granicą. Wiem, że też wiele z Was jest samemu gdzieś za granicą, czy zmaga się z samotnością, więc może to być fotografia, może to być bieganie, może to być cokolwiek, co brzmi dla Was dobrze. Może to być malowanie farbami, akwarelami, stworzenie albumu ze zdjęciami. Może to być power walking i u mnie to, co jakby tak zapełnia mi teraz, to jest na pewno właśnie wstawanie rano i wchodzenie na hajki, później bieganie. Wróciłam, mogę się pochwalić, tak jak przed wylotem do Polski, wróciłam do biegania dwa razy w tygodniu. Już w tym tygodniu biegłam i teraz w niedzielę, jutro znowu idę biegać i wróciłam do tego. Myślałam, że wiecie, będzie mi mega ciężko i straciłam jakąś tak motywację i bałam się, no nie wiem, czułam się właśnie też gorzej, więc nie miałam ochoty iść biegać, ale jak tak przemogłam się, poszłam na Run Club i to mi tak przypomniało, jak fajne jest właśnie bieganie i tak pomyślałam, że fajnie jest, że czuję się jak się czuję, ale co mogę zrobić, jakieś takie nowe hobby, które doda mi coś do mojego harmonogramu, żebym miała jakąś taką motywację, że wiecie, coś się dzieje i to bieganie mi bardzo pomaga. Jak nie macie ochoty biegać, na przykład taki power walking, możecie chodzić szybko, jakieś kółka robić, to też jest przyjemne, czy jazda na rowerze. Myślę, że warto sobie przypomnieć, jak aktywność fizyczna dobrze wpływa na naszą głowę. I to jest coś, no dla mnie to jest niezastąpione i od zawsze aktywność no, mi pomaga ze wszystkim. Następny punkt to takie intencjonalne wychodzenie na randki. Też o tym mówiłam pewnie w jesiennych rytuałach, ale zabieranie się na randki, czy z kimś, czy samemu. I na przykład zaplanować, że raz w tygodniu gdzieś idziesz do jakiegoś swojego ulubionego miejsca. I na przykład może to być jakaś śniadaniownia, że raz w tygodniu idziesz tam z książką i sama masz randkę ze sobą. Albo że zabierasz się raz w tygodniu wieczorem na zupę, albo raz w tygodniu idziesz do kina i sobie przeznaczyć taki czas, kiedy, na co i tak intencjonalnie zaplanować i zrobić coś takiego miłego dla siebie, gdzie, wiecie, pozbierasz się i wyjdziesz i zrobisz coś takiego dla siebie. Myślę, że to jest bardzo ważne w tym czasie. Ja lubię na przykład spotykać się z kimś, na przykład wychodzić na zupę albo na French toast Ale mam też w planach wyjść sobie do Magnolia Bakery, przez to, że oglądam Sex and the City i spróbować banana pudding, ponieważ nigdy go nie próbowałam jeszcze. W niedzielę mam dużo takich swoich rytuałów, powiedzmy, bo idę na targ farmerów, później idę na Run Club, a wieczorem chodzę sobie do parku na zachód słońca i czytać książkę. Jestem owinięta, wiecie, w kocyku, jest mega przyjemnie i poromantyzować ten też taki czas i nawet tą samotność, że to jest część naszej drogi na przykład, że tak się czujemy, czy to jest taki sezon w naszym życiu i we should embrace it, a nie mieć takie, że o, ale bez sensu i wszystko jest niefajne, bo da się robić nawet, wiecie, nie posiadając jakoś dużo energii, fajne i miłe rzeczy i tak poromantyzować tą jesień. Coś, co mi pomaga, to też posiadanie jakiejś takiej muzyki, która poprawia mi humor. Jeżeli chodzi o teraz, coś mogę podzielić, to jest to Lady Pank. Jak puszczam Lady Pank, od razu wszystko staje się lepsze. Oraz Taco Hemingway ostatnio i wydaje mi się, że to przez to, że jestem na emigracji, że słucham polskiej muzyki i mam takie, jak jadę sobie przez Hollywood, przez Los Angeles i puszczam Taco Hemingwaya i mam takie, słucham tej muzyki, jak miałam, nie wiem, szesnaście lat w moim pokoju w liceum, to mam takie, wow, ile się zmieniło w moim życiu, a ta muzyka dalej jest, dalej potrafię się utożsamić i przynosi też jakieś takie wspomnienia. Jestem bardzo nostalgiczna jesienią i nie wiem, polecam. No i myślę, że przez to, że jestem tutaj, to muzyka po polsku po prostu trafia. Dajcie znać, czy też tak macie, że staję się bardzo ogromną patriotką. Ale tak, nic nie trafia lepiej niż Lady Pank na emigracji. I na samym końcu chcę się podzielić taką moją wieczorną rutyną, która tak mi się dobrze sprawdza i uwielbiam ją. Po prostu nie chcę się z nikim spotykać wieczorem, ponieważ cieszę się na moją rutynę. O dwudziestej jem sobie kolację, następnie robię herbatę z dużą ilością imbiru, biorę prysznic, przebieram się w piżamę, odkładam telefon, już nie patrzę w telefon, wyciszam go. Robię też całą moją skincare, całą nakładam mnóstwo nawilżających rzeczy, bo mnie mega wysusza, kwas hialuronowy, taki silny krem nawilżający. I później kładę się do łóżka i biorę sobie swoje kropelki od Lekko z melatoniną na sen. I następnie też mam taki olejek od nich, który się nazywa Moon coś tam, taki olejek z lawendą i psikam sobie go na pościel czy na nadgarstki, jeżeli chodzi o moją piżamę, bo śpię w takim long sleeve'ie, żeby go czuć. I dosłownie taka cała przygotowana do spania, otulam się pod kołdrą i później oglądam sobie serial przez pół godziny, godzinę w łóżku, zamykam laptopa, kładę go na podłogę, bo nie chce mi się już wstawać i idę spać. I czuję też, że to tak pozwala odpocząć mojej głowie, że nie mam taki, że o, jeszcze to bym zrobiła, to dodała, a powinnam to robić, a tego nie robię, co jutro będę robiła. Jakby tak odłączam się od tego trybu planowania, myślenia i pracy przez właśnie taką rutynę, że tak postanawiam sobie, że nadaję taką intencję, że No nie, że to już jest koniec, to jest winding down, idziemy spać i odkładam telefon i wiecie, robię sobie tą herbatę i kładę się do tego łóżka i bardzo mi się to sprawdza, bo czuję, że naprawdę odpoczywam, że moja głowa odpoczywa i mój układ nerwowy i, i taki całkowicie, wiecie, luz wchodzi i tak moje ciało też potrafi odpocząć, a nie cały czas takie spięte, że trzeba coś więcej. Więc tak, to było na tyle. To jest taki mój self-care toolbox, to co mi się teraz sprawdza na ten czas jesienny, trochę trudniejszy właśnie, czy właśnie taki, gdzie jest góra-dół, góra-dół. Dajcie mi znać, czy z czegoś skorzystacie, czy coś robicie, co Wam się sprawdza, pomaga. Dziękuję też wszystkim moim patronom za wspieranie podcastu. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zostawiam link do Patronite na dole, żeby wspierać, współtworzyć podcast. Podcasty są dostępne na YouTube, Spotify, Apple Podcasts. Będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie, polubicie, udostępnicie. Trzymajcie się ciepło i w miłości i z wyrozumiałością do siebie i do tego czasu. Big kiss i do usłyszenia za tydzień. Pa, pa.